No witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Właśnie dowiedzieliśmy się o tym, że Warner Bros. Wybrał nasze złote trio, czyli Harry'ego, Rona i Hermionę. No i w komentarzach już widziałem pewne jakieś takie niezadowolenie, aczkolwiek większość ocen jest pozytywna. W dzisiejszym materiale przejrzymy sobie te niektóre z komentarzy. Po prostu powiem Wam, o co chodzi, co showrunnerzy powiedzieli na temat tego złotego trio, no i wszystkie newsy związane z serialem Harry Potter. Także zapraszam do materiału. Ten materiał powstał dzięki wspierającym i patronom. W momencie nagrywania tego materiału znamy obsadę 9 postaci, które wystąpią w serialu Harry Potter. Chciałbym jednocześnie zaznaczyć, że według twórców będzie to wierna adaptacja książki J.K. Rowling o tym samym tytule, czyli Harry Potter i coś tam. No więc w Minerwę McGonagall wcieli się Janet McTeer. Powiem Wam szczerze, że bardzo mocno pasuje. No i tutaj chciałbym jeszcze tak dodać, że na razie do tej pory było tak, że w postaci z Harry'ego Pottera mogli wcielać się tylko brytyjscy aktorzy. Taka była zasada, taka była, wiecie, taka była wola J.K. Rowling. No i myślałem, że tak będzie już po prostu do końca świata i o jeden dzień dłużej. No ale mamy tutaj pewne złamanie tej tradycji, ale o tym opowiem za chwilę. Kolejną postacią jest Nick Frost, który wcieli się w Rubeusa Hagrida i szczerze mówiąc tutaj też nie mam żadnego problemu z tym castingiem. Wygląda naprawdę dobrze, aczkolwiek widziałem, że fanom się to po prostu nie podoba. Nie wiem dlaczego, dla mnie pasuje. Kolejny aktor to John Lithgow, który wcieli się w Albusa Dumbledore i to jest ten wyjątek od reguły, ponieważ jest to amerykański aktor. Wszyscy inni, do tej pory przynajmniej, są Brytyjczykami. Paul Whitehouse wcieli się w Argusa Filcha i chyba nie muszę wam mówić, że pasuje wręcz idealnie. Chociaż ten oryginalny, ten pierwszy Argus Filch również był świetny. Luke Talon wcieli się w profesora Quirrella. No i szczerze mówiąc, wszystko jest tutaj znowu ok. Jak na razie mamy casting 10 na 10. To znaczy, nie wiem, jak wypadną w swoich rolach, ale z samego wyglądu w ogóle mi nie przeszkadzają. No i teraz przechodzimy do tego Big Trio, czyli Ron, Hermiona i Harry. Variety ogłosiło, że Warner Bros. Właśnie wybrał naszą złotą trójkę. Wybrali trzech aktorów spośród 30 tysięcy, czyli jak łatwo można policzyć, średnio na jedną rolę przypadało 10 tysięcy dzieciaków. Warner Bros. Szukał dzieci w wieku od 9 do 11 lat, no i takich znalazł. I szczerze mówiąc, Dobrze wybrali. Nie wiem, jak ty o tym, jakby, nie wiem, jak ty to odebrałeś, ale mi to mega pasuje. Dominic McLaughlin wcieli się w Harry'ego Pottera. Bardzo fajnie wygląda, aczkolwiek Daniel Radcliffe, no wiecie, jest tym OG Harrym Potterem, ale tutaj nie mam żadnego problemu. Alastair Stout wcieli się w Rona Weasleya, no i szczerze mówiąc też mega pasuje. Zaryzykuję stwierdzeniem, że jest bardziej rudy niż Rupert Grint. No i największe kontrowersje, takie w cudzysłowie, wzbudziła Arabella Stanton, czyli Hermiona Granger, która według większości jest bardziej jak kawa z mlekiem, aniżeli samo mleko. Jeżeli wiesz, o czym mówię oczywiście. Ale no jest z Wielkiej Brytanii, wszystko jak najbardziej pasuje. Szczerze mówiąc, ona bardziej pasuje do Hermiony niż Emma Watson. No ale to tylko moja opinia, zobaczymy oczywiście, jak im wszystkim pójdzie. Szczególnie jeżeli porównamy tych aktorów z ich opisem książkowym. I co dziwne, co ciekawe, bo czytałem całą serię Harry'ego Pottera kilka razy. I wydawało mi się, że Hermiona powinna wyglądać tak jak Emma Watson, no bo nikt wcześniej się w nią nie wcielał. Ale o dziwo w książce jest zadziwiająco mało jakby zdań opisujących wygląd Hermiony. Z książki dowiadujemy się tylko o tym, że ma duże zęby, co Arabella Stanton zdecydowanie ma, oraz co nieco na temat jej włosów, ale to można, wiadomo, łatwo zmienić, farbując włosy. O ile mi dobrze wiadomo, w książce nie ma nic na temat koloru jej skóry. No i wiadomo, największe kontrowersje to Papa Essiedu, czyli Severus Snape, który wygląda kompletnie inaczej niż jego odpowiednik w książce, no i kompletnie inaczej niż Alan Rickman, który pasował wręcz idealnie. Showrunnerka Francesca Gardiner i producent oraz reżyser wykonawczy Mark Mylod dali oczywiście oświadczenie wraz ze zdjęciem trzech aktorów. Napisali, że po niezwykłym procesie poszukiwań prowadzonym przez reżyserki castingu Lucy Bevan i Emily Brockman z radością ogłaszamy, że znaleźliśmy naszych Harry'ego, Hermionę i Rona. Talent tej trójki wyjątkowych aktorów to prawdziwa przyjemność do oglądania i nie możemy się doczekać, aż świat zobaczy ich wspólną magię na ekranie. Chcielibyśmy podziękować dziesiątkom tysięcy dzieci, które wzięły udział w przesłuchaniach. To była prawdziwa przyjemność odkrywać tak ogromne bogactwo młodych talentów. Warner Bros. Planuje zrobić jeden sezon na jedną książkę, tak więc czeka nas kilka sezonów, ale czytałem już opinię, że ten serial skończy się po trzecim czy czwartym sezonie. Ja uważam, że nie. Warner Bros. Zainwestował już wielką kasę w ten serial, ponad miliard funtów.
dlatego nie skasują tego serialu. Takie jest przynajmniej moje przypuszczenie, bo już pod Londynem zaczęli budować świat Harry'ego Pottera. Zaczęli budować Privet Drive, czyli dom Dursleyów, w którym przez większość życia wychowywał się Harry Potter. Oczywiście oprócz Privet Drive, jedną z największych i najbardziej ikonicznych lokalizacji w całym Harrym Potterze jest Hogwart, na temat którego wiemy zadziwiająco mało, no ale wiadomo, więcej informacji przyjdzie z czasem. Do tej pory dostaliśmy tylko kilka takich grafik koncepcyjnych, które wyglądają jak najbardziej poprawnie. No więc okej, kim są i jaki dorobek mają ci trzej aktorzy wybrani przez Warner Bros., którzy swoją drogą są naprawdę bardzo odważnymi dzieciakami, bo przed nimi ogromna próba jakby dorosłego życia, bo presja, jaką wywrze na nich cały świat, będzie po prostu niesłychana. Bo po pierwsze, oryginalna trójka aktorów naprawdę wybrnęła z tego całkiem nieźle. Dobrze im poszło, woda sodowa nie uderzyła im do głowy i przetrwali. No ale wtedy były inne czasy. Teraz ci mają gorzej, bo będą non-stop porównywani z tamtymi aktorami. Na przykład Dominic McLaughlin będzie w każdej sekundzie, w której pojawi się na ekranie, porównywany do Daniela Radcliffe'a. I to może być dla nich naprawdę wielkie psychiczne obciążenie. No ale tak jak powiedziałem, kim oni są? McLaughlin, czyli odtwórca Harry'ego Pottera, to jest oczywiście młody brytyjski aktor, który wcześniej wystąpił w komedii Grow. Zagrał tam u boku Nicka Frosta, który wcieli się w Hagrida, także będą mieli już jakiś tam wspólny temat. W ubiegłym roku młody aktor wystąpił w przedstawieniu teatralnym Macbeth z Ralphem Fiennesem, czyli Lordem Voldemortem z filmów o Harrym Potterze. Jeżeli chodzi o Alastaira Stouta, który wciela się w Rona, to będzie tak naprawdę aktorski debiut. Do tej pory wyłącznie wystąpił w reklamie Rolls on Jersey Royal Season. No i Arabella Stanton, która ma 11 lat, wystąpi jako Hermiona Granger. No i jeszcze nie ma tak naprawdę doświadczenia przed kamerą, natomiast wystąpiła w dwóch musicalach. Tak więc z tej trójki dzieciaków największe doświadczenie ma nowy Harry Potter. No i zobaczymy, jak to będzie. No i pojawiły się już pierwsze takie doniesienia o tym, ile będą zarabiali ci aktorzy. I powiem wam, że te kwoty zwalają z nóg. I to jest też jeden z dwóch tych wielkich problemów. Po pierwsze presja społeczeństwa, po drugie wielka kasa, która może ich na zawsze odmienić.
Według eksperta Daily Mail Nicka Ed na początku dzieciaki będą zarabiały po około 1 000 000 funtów za cały sezon. Na koniec siódmego sezonu ta kwota może już wzrosnąć do mniej więcej 15 milionów funtów dla każdego za cały sezon. Naprawdę to są ogromne pieniądze dla tak młodych dzieciaków. Wyobraźcie sobie, że macie około, wiadomo, to zależy od kursu, 5 milionów złotych co rok jako jedenastolatek. No wiadomo, że tej kasy nie zobaczycie tak jak kasy z komunii, bo wszystko przytulą rodzice. No ale żeby to się nie skończyło takimi kontrowersjami jak rodzice Ryana z tego kanału na YouTubie Ryan Toy Reviews bodajże, gdzie korupcja i wykorzystywanie są na porządku dziennym. Mam nadzieję, że będzie ich to, to znaczy mam nadzieję, że ich to ominie, tak po prostu. Dajcie oczywiście znać, co sądzicie o tej całej obsadzie, ale głównie interesuje mnie wasze zdanie na temat tego złotego trio, czyli Harry, Ron i Hermiona. Tak jak powiedziałem, szczerze mówiąc, jestem zdziwiony, że tak dobrych aktorów znaleźli w Wielkiej Brytanii, to znaczy pod względem wyglądu, bo pod względem umiejętności aktorskich, no to się okaże za około 2 lata. No i jednocześnie wraz z tym Big Trio czekam na innych aktorów. Lucius Malfoy, Draco Malfoy, Crabbe i Goyle. Przecież tam jest jeszcze mnóstwo nauczycieli, także zobaczymy, czy odwalą coś w stylu Severusa Snape'a, czy będą trzymali się już w ryzach i Papa Essiedu będzie jedynym takim wyjątkiem, że tak powiem, czarnym charakterem. Aczkolwiek, szczerze mówiąc, dobrze, dobrze to wyszło. Jak na razie jest spoko. Ja się mega cieszę, nie mogę doczekać się pierwszego sezonu Harry Potter, ale oczywiście ty jesteś ekspertem i twoją opinię chciałbym poznać w komentarzu poniżej, dlatego rozpisuj się, czy według ciebie wyciągnijmy kota z worka, czy Arabelle, czyli ta, wiecie, aktorka, która wciela się w Hermionę Granger, pasuje. No bo umówmy się, reszta w miarę pasuje, a ta najbardziej odbiega od książkowego opisu, czy od tego, jak sobie zdążyliśmy przez te lata wyobrazić tą postać. Mi pasuje, nie mogę się doczekać. Nara.